Europejskie szkolenie dla sędziów oceniających króliki rasowe zorganizowane we Wrocławiu szóstego ósmego maja w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Organizatorem siedemnastego Europejskiego Szkolenia był Polski Związek Hodowców Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza we współpracy z Czeskim Związkiem Hodowców. Zwyczajowo w roku, w którym przypada Europejska Wystawa Drobnego Inwentarza, przeprowadzenie szkolenia powierza się krajowi podejmującemu się organizacji tej niezwykle prestiżowej wystawy. Taka wystawa miała być organizowana w tym roku w Polsce. Niestety, z uwagi na splot niekorzystnych wydarzeń, Europejskie Stowarzyszenie Hodowców i Polski Związek Hodowców zostały zmuszone do odwołania wystawy europejskiej. Natomiast szkolenie odbyło się. Tegoroczne europejskie szkolenie dla sędziów oceniających króliki było pierwszym takim szkoleniem w historii zorganizowanym w Polsce. Było to także pierwsze szkolenie po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią COVID dziewiętnaście. Prezes Polskiego Związku Jan Pajka, który był gospodarzem tegorocznego szkolenia, przywitał licznie zgromadzonych gości.
Szanowni Państwo, koleżanki, koledzy, sędziowie, drodzy goście. Witam serdecznie w Europejskim Szkoleniu Sędziów do oceny królików zrzeszonych w Federacji Europejskiej. Organizatorem szkolenia jest Polski Związek Hodowców Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza we współpracy z Czeskim Związkiem Hodowców. Sekretarz Generalną Federacji Europejskiej panią Joannę Jech.
Die Generalsekretärin der Föderation E E, Frau Janine Jehl.
Sekcji Królików Federacji Europejskiej pana Wungwana Vogta.
Der Präsident der Kaninchensektion, Herr, den Sekretär der Kaninchensektion E E, Herr Urban Hamann.
Urbana Hamana.
Secretary of the Rabbit Section of E A, Mister Urban Hamann.
Panią Danę Katihamrową.
Die Vizepräsidentin Kaninchensektion, Frau Dana Kait
Vice President of the Rabbit Section,
Roland Hollinger, Vorsitzender des Standardkommission Kaninchensektion.
President of the E A Rabbit Standard Committee, Roland Hollinger.
Doktora nauk weterynaryjnych, doktora Władysława Simka, przewodniczącego Komisji Standaryzacyjnej Czeskiego Związku Hodowców.
Ich begrüße Doktor Vlastimil Sinka, Vorstand der Standards.
Doktora Targów Kielce, pana Andrzeja Kiercza.
Herzlich willkommen, den Herrn Direktor von
Witam Edwarda Gersztyna, przewodniczącego Prezydium Kolegium Sędziów Polskiego Związku.
Ich begrüße Herrn Edward Gersten, Vorstand der polnischen Jurorenkammer.
Mister Edward Kersten, Chairman of the President of the Judges of the Polish Association.
Wszystkich sędziów, uczestników z Niemiec, Francji, Czech, Słowacji, Finlandii, Serbii, Słowenii, Holandii, Rumunii, Szwajcarii, Luksemburga, Łotwy, Węgier oraz Polski.
Ich begrüße herzlich alle Juroren, Teilnehmer aus Deutschland.
Dziękuję, panie prezydencie. Bardzo dziękuję za zaproszenie przez mnie. Vielen Dank für Ihre Einladung. Ich komme sehr gerne nach Polen, ein Land, das mir und meinem Mann sehr am Herzen liegt. Präsidenten der E E, John Groß, entschuldigen, der sich leider zu anderen Verpflichtungen zurückgehalten, von anderen Verpflichtungen zurückgehalten wird.
Oj.
Ja, ich bin nicht so international unterwegs, aber ich bemühe mich, in reinstem Deutsch Ihnen meine Grußworte heute zu überbringen.
Ja nie jestem.
Pamiątki z dzisiejszego spotkania pana Urbana Hamla.
Dana Kajtmanowa.
Look at me.
Pana Rolanda Olingera.
Welcome Roland Olinger. Jiří Jahoda.
Pan Simek odbierze. Dziękujemy. Prosimy pana Mirosława Martineca.
I welcome Mister Miroslav Martinec.
Dziękujemy bardzo.
Ladies, gentlemen, dear guests, on behalf of the Rabbit section of the Czech Association of Breeders, let me introduce and uh, say welcome to the seventeenth European Rabbit Judge meeting here in Wrocław.
Andrzej Kiercz, Director of Targi Kielce.
Pan dyrektor Kielc
Życzę wszystkim, aby uzyskana na szkoleniu wiedza zaprocentowała w hodowlach i przeprowadzonych ocenach na wystawach.
Część teoretyczna i praktyczna szkolenia odbyła się w sobotę siódmego maja. Tą część szkolenia otworzył Edward Gersztyn, przewodniczący Komisji Sędziów, i skierował do uczestników słowa powitania, a także przekazał informacje dotyczące organizacji zaplanowanej na popołudnie części kulturalnej.
Haarboden ein wenig hell.
W części teoretycznej sędziowie specjaliści z Czeskiego Związku Hodowców zaprezentowali wybrane rasy królików, będące przedmiotem tegorocznego szkolenia. Wszystkie prezentacje miały formę pokazu slajdów obfitującego w fotografie ilustrujące historię rasy, ich pochodzenie geograficzne, dawny i współczesny wygląd, pozycje oceny według standardów E E oraz przykładowe wady w poszczególnych pozycjach oceny. Prezentowany na slajdach materiał był omawiany przez każdego z prowadzących i uzupełniany o dodatkowe informacje. Przy okazji tegorocznego szkolenia po raz pierwszy na szkoleniu E E zaprezentowana została jedyna uznana w Polsce rasa królików, popielniański biały. Zaprezentowane i omówione zostały następujące rasy królików: olbrzym morawski, morawski biały brązowooki, srokarz czeski w różnych odmianach barwnych, standardowy w różnych odmianach barwnych oraz karzełek satynowy w różnych odmianach barwnych. Obok tych ras w materiałach szkoleniowych wyróżniono jako rasy nieuznane w E E karzełka baranka satynowego, angorę satynową oraz reksa satynowego. A w ten sposób po przerwie obiadowej rozpoczęła się część praktyczna szkolenia. Królik wędruje na salę, gdzie czekają na niego sędziowie. Część praktyczna polegała na ocenie królików, zwykle przez pięcio-, a czasami czteroosobowe zespoły sędziów. Zespoły miały charakter międzynarodowy i najczęściej składały się z przedstawicieli czterech lub pięciu krajów. Po cztery zespoły sędziowskie wchodziły w skład bloku, na czele którego stał sędzia przewodniczący. Całość składała się z dwudziestu zespołów podzielonych na pięć bloków. Rolę sędziów przewodniczących blokom pełnili Dana Cajntajlowa, Markus Eber, Urban Hamann, Roland Ollinger, Wolfgang Wok. Każdy zespół oceniał po jednym króliku z każdej omawianej rasy. Na dostarczonych kartach ocen już wcześniej wypisane były numery uszów królików przydzielonych zespołom.
Ist noch aber wenig.
Po zakończeniu oceny zebrano karty na jednym stoliku, pogrupowano według ras i porównano poczynione adnotacje w celu wychwycenia różnic w interpretacji wad lub stanów kondycji królików, na przykład zmiany okrywy, problemy z owłosieniem lub odgniotami na tylnych skokach. Po zakończeniu oceny zaproszono zgromadzonych sędziów do wspólnej fotografii. Następnym popołudniowym punktem spotkania była wycieczka po Wrocławiu. Przewodnicy oprowadzili uczestników szkolenia po Starym Mieście. Wycieczka przeszła przez wrocławski rynek z ratuszem, a następnie udała się w stronę panoramy racławickiej, która zrobiła ogromne wrażenie na sędziach. Wieczorem uczestnicy szkolenia spotkali się przy wspólnej kolacji. Całe szkolenie zakończyło się w niedzielę ósmego maja pożegnalnym śniadaniem poprzedzającym podróż powrotną.